Siemano ludzie, z tej strony Jaskier. Witam was po raz pierwszy z Robloxa na moim kanale, więc dzisiaj pogramy sobie w Bloxburga, ale niestety nie będę nic mówił, bo mnie strasznie boli gardło. <clears throat> Więc już przestaję mówić. Ale co ja jakiś czas będę coś do, do, do tam domawiał, jak już was wolę, wolę przed tym uprzedzić, że co jakiś czas coś będę tam mówił. Więc wiecie. Dobra. Sobie, sobie kliknę, albo nie, F jedenaście lepiej nie będę robił. Niech mi się załaduje. Miałem wejść przed chwilą przed nagrywaniem w grę, ale nie. Napiszcie też, czy chcecie, żebym sobie kupił mikrofon i żeby mnie było lepiej słychać. Dobra. Wiecie, trzeba by sobie ściszyć, czekajcie, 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 głośność. Trzeba by sobie dostosować głośność, bo jak raz, pierwszy raz tam testowałem to i nagrywałem tak film dla siebie, to po prostu yy, yy, Roblox, znaczy yy, no ściszę sobie całkowicie, bo ostatnio jak nagrywałem z Ultimate Craft Night, dotykanie zegara było takie głośne, że po prostu nie było słychać. Oczywiście miałem kupowane Robuxy, jak możecie zauważyć, mam jeszcze tutaj sto dwadzieścia. Kupiłem sobie to za trzysta złotych, że mogę sobie kupić za pieniądze no dom. I po prostu tutaj był mój stary dom, ale go całego zniszczyłem i utworzyłem sobie takie coś Virtus Pro i zaraz wam pokażę mój dom. Kupiłem go za siedemdziesiąt pięć tysięcy, więc naprawdę. Nie wiedziałem, czy, czy niszczyć mój stary dom, więc zniszczyłem, zyskałem z tego hajs, sprzedałem auto i całą jego zawartość. Po prostu tam jest pusta działka, dobra. Jesteśmy znowu, nie mam głowy. <clears throat> O kurde, znowu mnie boli gardło. Więc jesteśmy sobie w Bloxburg. Oczywiście moja postać znowu nie ma głowy, nie wiem, czemu to się tak buguje, albo to wina mojego komputera, bo nie wiem. I tak, to jest mój, mój domek. Jest tutaj taki zajebisty podjazd z zajebistymi lampkami, z skrzynką na pocztę i z workami, z ciałami, znaczy, nieważne. Idziemy sobie teraz tutaj tą moją dróżką. Wiem, to może trochę dziwnie wyglądać, ale nie oceniajcie. Jesteśmy sobie na moim tym, na moim ogródku na przykład. O, mam tutaj takie zajebiste lampki, płot szklany. Jak, jak ktoś rzuci kamieniem, to od razu może odkupywać. Yy, tutaj są takie dwa białe leżaki, jakby komuś się nudziło. Jest tak, krzesło, drugie krzesło, stół, altanka, taka zajebiasta trampolina, takie te, takie te zajebiaszcze coś. Pontony, oczywiście nie mogła zabrać zajebiaszczej piłki.
I zajebiaszczych lampek. To są moje zajebiaszcze drzwi, które się bugują. To jest moja zajeba, zajebiaszcza kuchnia. Jest tutaj taki fajny barek, oczywiście pizzy nie mogło zabraknąć. Mamy, tu jest lodówka, kran, szafka, mikrofala, szafka, piekarnik, więcej szafek, pizza, więcej szafek, owocki, drugi kran, nie wiem po co komuś w kuchni dwa krany. To jest mój takie, taki, tu jest ta, taka jakby jadalnia, tam jest taka meblościanka z kuchnią. To jest takie coś. Do tego pomieszczenia teraz się udamy. Tutaj się idzie, tu jest taki ala korytarz z książką i kwiatem i ten kwiat przenika przez drzwi, nieważne. Tutaj jest mój garaż, oczywiście drzwi są otwierane. Tylko one się tak po prostu same podnoszą, ale po prostu wina mojego komputera, że on nie jest rozgrzany i dlatego nie ma mojej głowy. Jest oczywiście moja deskorolka za dwieście robuxów. O, zapomniałem, że nie idzie. Dobra. Tutaj jest moje takie przed... Tu jest jakby takie... No, wejście do domu, patrzcie, tutaj mam takie, takie zajebiaszcze kwiatki. I tutaj się, patrzcie, idzie tak i tu jest takie fajne. Oczywiście ten dom nie jest oryginalny, trochę go przerobiłem z zewnątrz, założyłem mu takie białe płytki, bo tam to było z drewna, oczywiście wszędzie podłogi pozmieniałem na panele, żeby było wyglądać jak normalny dom. Tutaj jest mój pokój rodzinny, o. Tutaj jest mój fortepian, na którym sobie gram jak, jak ten, ten. Więc zagrał na fortepianie. Zapomniałem, jak się nazywa. Tutaj są dwie zajebiaszcze takie same kanapy, nie wiem, jakby nie wystarczyła jedna. Mój zajebiaszczy telewizorek, lampa, która przenika, nie, ona nie przenika. No i tutaj w tym pokoju jedynie co zmieniłem, no to to, no kolor zostawiłem tego oryginalny, ale zrobiłem ściany takie kamienie i to zajebiaszczo wygląda. Tutaj oczywiście też zmieniłem ściany i podłogę, tak. Tutaj było, była taka jedna ściana, co tutaj jest, była taka jedna ściana i stwierdziłem, że mogę sobie cały pokój tak zrobić i tak zrobiłem. No i tak prezentuje się mój komputer, oczywi- mój pokój oczywiście zmieniłem sobie obraz na takie coś. Krzesło, biurko, wszystko miałem, dokupiłem sobie tu komputer, bo bez komputera to nie ma domu. Jest mój znowu zajebiaszczy telewizorek i dwie lampy, które, lewi, które lewitują albo są przyczepione do ściany, nie wiem. Yy, aha, nie pokazałem wam jednej rzeczy tutaj. Tu jest moja czytelnia, taka zajebiaszcza. Po, tutaj w tym pokoju nic nie zmieniałem. Zamkniemy sobie. I tutaj idziemy do mojej łazienki. Sorry, że tak nic nie mówiłem, ale po prostu chcę mi się kichnąć i nie wiem, kiedy kichnę. Zmieniłem sobie tutaj, zrobiłem sobie takie zajebiaszcze tapety. I ogólnie tutaj całej, no w ogóle nie zmieniałem. No ogólnie, aby te ściany tutaj zmieniłem w tej zajebiaszczej łazience. Yy, zamkniemy sobie, co jest? O, zamkniemy sobie moją zajebiaszczą łazienkę. Yy, zobaczymy statystyki mojej postaci. Dobra, wiecie co? Pójdziemy spać. Jezu, nie. Czasami mnie to clear, bo tutaj prawie wszystko jest na E i mnie to tak denerwuje, no ale w sumie łatwa obsługa, no ale to denerwuje też. Więc prześci- prześpijmy się. Sobie wyłączę tą tabelę, bo mi nie jest potrzebna.
A i oczywiście y, u was się może wyda- y, u mnie się może wydawać, że... Czekajcie, zrobię sobie tak. U was sobie może... Tu się może u mnie wydawać, że Bloxburg jest darmowy, ale on nie jest, bo ja go kupiłem za dwadzieścia pięć robuxów. Więc nie płakałem za dużo nad tym. Dobra, wyspaliśmy się. Myć. Fajna jest ta animacja, że chociaż się myjemy. Yy, nie ma co chodzić. Aha, tutaj dobra, już wiem, już wiem. <clears throat> Mój stan konta to oczywiście prawie osiem tysięcy, bo miałem dwadzieścia jeden, no ale wiecie, sprzedałem mój stary dom, miałem powyżej setki, kupiłem ten dom, no nie miałem powyżej setki, ale miałem coś tam około osiemdziesięciu ileś tam tysięcy, no i co, musiałem pozmieniać ściany, jak, jakieś pięć tysięcy, z zewnątrz pozmieniałem ściany, kolejne pięć tysięcy, yy, no i wiecie, no.